No, no to tutaj tak ładnie y, mm, sądzę, że zaczynamy grać y, <clears throat> Delu, Deluxe Ski Jumping.
Ale będzie rozpierdol. Kurwa, D S J, kurwa, dwa.
Y, sądzę, że napierdalankę czas zacząć, tak.
Napierdalanka.
No dobra, no to zapierdalamy, nie?
Dokładnie, kurwa. No, no.
No, patrz.
Mm. Dawaj, synek. Kurwa.
I got them już, bro.
Trzeba się skrzełka, skrzełka spierdolę.
Czemu kurwa nie chodzi głos?
Ale pierdolną, kurwa, muzykę.
Ale czekaj, kurwa, głos nie chodzi, ja.
Czekaj.
Cio, zapierdolił. O.
O.
Nie!
Kurwa!
Nie!
Dzieci!
Stara leci, kurwa.
Gówno leci! O kurwa!
Ej, ora, leci, teraz ja.
Pierdalaj, kurwa!
Siadaj.
Ja!
Leci, kurwa, dawaj. Ej, spoko, ja ci tu odkurzę, jak dasz.
Ja nie...
Kurwa, kurwa, leć. Leć, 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 kurwa, leć. Pach, kurwa, zajebał rekord, kurwa, mać. Ej, bez młota nie robota, czekaj. Gdzie to się podłączy?
Nie!
Jakie ty? No i kurwa, tak nie powinno się sprzątać, kurwa, domu. Ale będzie film, kurwa. Ej, kurwa, w tę rurę. Ej, dobra, gramy, gramy, gramy. Gramy, gramy.
Czekaj!
Teraz ty zobacz, ty patrz, miga, miga już. Zobacz, miga.
No to skocz!
Nie. O kurwa. Jeban.
Ej! Mój kutasa jest goły.
Jest! Kurwa, jest! Jest! Pach, pach!
Kurwa! Kurwa!
Jest. Kiego ci? Dobra, biorę.
Mój plakat, kurwa!
Obejrzyj to później.
Mój plakat, kurwa, Grubsona zniszczyłeś, ja pierdolę!
Tak.
Wejdź, kurwa!
Kurwa, ja pierdolę.
Morda.
Da. Ja ci kurwa.
Spociłem się.
Chodziłem. Ej, kurwa, dźwięku nie będzie, ty.
Będzie.
A chuj będzie.
Ale wyjebał!
Chuj, mimo. Andrzej. Już mnie zaszczelił teraz.
Nie no. Słuchaj. Osobiście sądzę... O, patrz kurwa, lepszy jestem od ciebie.
A który jest dobry?
Nie wiem.
O! O! Dobra, to cię. <laughs> Kurwa.
Srać mi się chce.
Ale zaraz się zesram.
Kurwa.
Kurwa.
Zesrałem się.
Ja pierdolę. Siedzę tylko tu, bo zaraz skaczę.
A!
Tak, kurwa. Weź pierdolnie sobie myszką w ścianę.
Fuj.
Kurwa. Jebie, nie? Ty kurwa tam to jasny gwint. Pierdolę.
Weź tam, weź ją zostaw, ja pierdolę, ty jesteś popierdolony.
O kurwa.
Po co ty ją bierzesz? Powiedziałem ci, żeby jej nie brać.
We grary chryry. Fran.
Skaczesz!
Pierdolisz ty.
Zostaw te drzwi otwarte. Ja pierdolę.
Zobacz, pajak zajebie, ty.
Słaby jesteś.
Śmierdzisz.
No, ty też.
Chyba dostałem w gardło.
Wiecie, gdzie Paweł Piotrek mieszkał?
W dupie.
W szambie.
W dupie. Wiem, że w dupie mieszkam, ale...
W szambie się pochowali.
A, twoja fadra. Za chujita.
Będę brał cię.
W taczce.
Patrz, nie wybił się, czyli dobrze skacze, nie?
Będzie zajebiście.
No, też tak myślę. Ale czekaj, kurwa.
Ale urwie.
Ale zapierdala jebany, nie?
Kurwa, przypierdoli. Pa, ale się jebły, ale się...
Patrz, kur... ale... Chuj. Aaaa!
Ale się jebły.
Tak.
Kurwa, Zako Power.
Nie, kurwa, nie, zapierdalaj.
Ląduj!
Kurwa! Tak. To jest coś, nie? Ej, gdzie mam komórkę? Zgubiłem komórkę. A, tu jest.
Ja pierdolę, kurwa. Patrz, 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 kurwa, jeszcze wyżej, jeszcze dalej musisz.
A gdzie to jest?
Nie weszły.
Kurwo.
Dywan? Nie, ręka.
Idiota z ciebie.
Ja was zapierdolę wszystkich tutaj.
Ale rozpierdol.
Spierdalaj, skaczę. Źle. Źle, bo się wybił.
Nie, dobrze będzie, dobrze będzie, dobrze.
O! Nie.
Ła. Biur, biurko żeś rozpierdolił.
Ale, ale cicho, kurwa, patrz, prawie byłem za tobą. A w sumie, jakby nie patrzeć, jestem za tobą, nie? Ale spóźniłeś, kurwa.
Ale zobacz, patrz, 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 kurwa!
Ale nie, no bo, pa, ale... No i co, mówiłem?
Okulary za założę jeszcze.
Mówiłem, że zjebałeś, kurwa, cwelu jebany. Kurwa, młody sołtys mnie wyprzedził, a kupa jest za mną.
No zobacz, patrz.
Ku- Kupa, nie? Kupa rządzi.
Nie to, że w chuj ciemno jest, nie? A ja mam okulary, <laughs> ale jest zajebiście. Bunkrów nie ma, ale tak jest zajebiście, nie? Kurwa, popatrzcie na niego, to jest taka kurwa. Z miasta, kurwa, widać, że ze wsi hop.
Wiecie, ku, kurwa, która jest godzina?
Morda. Twoja ostatnia.
Dokładnie.
Kurwa, która?
Twoje.
Powinieneś iść spać, a nie zapierdalać, kurwa, ja pierdolę!
No, już dawno po dobranocce.
Hej!
Ale!
Skacz! Leć! Tak! Nie! Tak! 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 A!
Ej, kurwa, no!
Tylko żebyś się glutami nie pobawił.
Kurwa, mać! Jebany. Dobra, skończyło się rumakowanie. Kurwa.
Stań pan.
Śmierdzisz, Maciek.
Ty śmierdzisz kałem.
Fajnie.
Ty śmierdzisz.
Morda.
Wyciąg z fiuta.
Morda psy. Tak!
Nie! Nie!
<laughs> Nie ma nikt.
Szwagier! Patrz, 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 patrz jak przypierdolił.
Nie doleciał.
Kurwa mać! Tak, tak, śmierdzi. Śmierdzę, zadzwoń do mnie, bo śmierdzę. <laughs> I się wyjebał! Minus osiem! Jest, kurwa!
Ej, kurwa, patrzcie jaki gapę.
No.
Morda psy!
Zadzwoń do Piotrka, dostajesz flaszkę gratis.
Mnie tu nie ma.
Ni to, że w chuj, nie? Ale klapek jest.
Czemu to jest mój klapek?
To nie mój, kurwa.
Skąd wyrwałeś mojego?
Coś mój, zobacz, zobacz.
Morda psie!
Kurwa bazar, kurwa sky. Ej, grany chry.
A mój to kurwa, patrzcie jaki jest. O kurwa, tak.
Oj, z chuja. Aż mi włosy teraz wiesz.
Stanął, stanął ci?
Nie. No ty, no kurwa mać. Ej, czekaj, muszę się wybić. No i się nie wybiłem.
Tylko żeby ci głowa nie pękła.
Gutie. No, w syfie. Ej.
Syf ma w głowie.
O kurwa, ale zacięty pojedynek teraz będzie. Jedziesz, kurwa.
A to szczyr.
Teraz serio.
Kurwa, rekord mój.
Co? Nie!
Kurwa ma.
Na mnie nie. Kurwa. Tak, kurwa, tak.
Jebany cwel, kurwa, teraz patrz, nie, patrz jak ci zapierdolę, kurwa, twoją całą rodzinę rozpierdolę, kurwa, Maćka też. Patrz, kurwa.
Ej kurwa, spierdalaj.
A jego se weź, kurwa, wolności ci
Spierdalaj.
Rozjebał wszystkich tym skokiem, jebany chuj, kurwa, to ja, wiadomo, nie, kurwa.
W piździe ty. Ara, kurwa, fluksa wypierdalać.
Ej kurwa, bo rzucę jajeczkiem.
Spierdalaj.
Kurwa, sam się zbadaj. Ej kurwa, patrzcie, rzucam jajeczkiem.
Nie, no kurwa.
<laughs> Masz jajeczko rozdajemy.
A pierdolę, jeszcze.
Jajeczko rozdajemy.
Weź, kurwa. Ale szwagier wygrał! Kurwa! Szwagier, kurwa, wygrał z tym dredzikiem, kurwa.
Macie kurwa.